Witam was, moi kochani, ciepluteńko z gry Vintage Story i gra ze mną oczywiście.
Niedzielny, witam was serdecznie.
I zobaczcie, co tutaj mamy. Kurczę, pod samym domem.
Nam wyskoczyła kurwa.
Wyrwa. <laughs> Dobra, mów, co się zadziało pomiędzy odcinkami.
Ale no, nazbieraliśmy trochę miedzi, tak żeby już nie było, że ciągle zbieramy miedź. Tylko teraz muszę, nie pamiętam, w którym tu jest, 8 miedzi zabieram.
Dobra.
W naszym garnku, weź zajrzyj tam, powinno być ponad 30. Ile masz?
33.
No i dobra, to ja dołożę 7, będzie 40, ponieważ nie wystarczy mieć przecież tylko kilofa. Musimy mieć młot, po to zresztą jest tutaj ta <laughs> miejscówka na odlewanie tego młota, bo inaczej nie zdobylibyśmy i tak.
Tak. Mhm. Jezu, jakie to dziwne dźwięki wydaje.
Tak, no bo no tak właśnie taki dziwny świat tam jest, więc
I co teraz? Mam podpalać to?
tak, podpalasz to.
Dobra, to słuchaj, mamy tam, to nie starczy pewnie 5 od tych opałowych.
Nie, bo najpierw podpalamy tymi, żeby się rozgrzało do 700 stopni, dopiero potem wkładamy węgiel drzewny, żeby go nie marnować.
A, dobra. Dobra, to już biorę i podpalam.
Bo węgla mamy tylko 10, nie? Więc szału nie ma.
Okej, już się podpaliło.
Trzeba będzie też pomyśleć, no i dobra, trzeba będzie pomyśleć, żeby...
I teraz...
Musimy czekać, aż nabierze temperatury.
Okej, dobra.
Jest niedużo, więc nie powinno długo trwać. Gorzej jak będziemy więcej wytapiali, no to ona będzie powoli się rozgrzewać. Nie? Ale już ma 170, widzę, więc dobra, jakoś tam idzie.
Dobra, a skąd ten węgiel drzewny?
No, trzeba...
Spalić coś.
Wydaje mi się, że jest już zrobiony.
A, to tam zrobiliśmy.
Więc spróbuj rozgrzebać ten, tutaj ten jeden.
Kurde, tutaj... Ups, przepraszam, uderzyłem cię.
Nie, nic nie szkodzi.
A, dobra, biorę, biorę.
Dobra, jest. No.
Ile tego węgla potrzebujemy?
Wszystko wybierz, bo trzeba wszystko wybrać.
No dobra, to biorę, zbieram wszystko.
Dobra, mamy bardzo dużo też krzemienia, ale krzemień, z tego co wiem, będzie bardzo potrzebny w kolejnych naszych zmaganiach.
Dobra, chyba wszystko wziąłem.
No dobra. To trzeba będzie znowu pościnać drewna i nawrzucać.
Ale to... Tu, ty, dwa wyrwy za tobą też!
A? O kurde, no przesadzone.
O boj.
Ale załatwiły skubane. <laughs> Ile jest?
Dobra, i co teraz mam? Jak się spali, to 683.
No to dobra, to idź, weź, zabierz. A masz węgiel drzewny? Masz przy sobie.
Powinienem mieć.
To poczekaj, aż się wypali ten i dołóż węgla drzewnego z 5 sztuk.
Tak, 20. Dobra, 20 sztuk potrzebuję. Aha, 20 sztuk mam, to 5.
Nie, 5. 5.
Dobra, i cyk, jest.
I zobaczymy, jak będzie się rozgrzewało, bo węgiel się do 1300 pali.
O rany.
Musimy poczekać, bo to tak jest jeszcze ogień z tamtego drewna, to tak śmiesznie działa, nie?
No tak. Nie, no spoko, zobaczymy. To mamy na razie 700 stopni.
I teraz najlepszy numer. Musimy mieć szczypce, kochany.
Aha.
Nie wiem, czy mamy szczypce.
Nie mamy, skąd?
No to trzeba zrobić.
Ale to trzeba zrobić z łupka? Z tego co...
Nie, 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 nie. Drewniane szczypce. Potrzebujemy 6 patyków i zwój liny. Zwój liny.
Zwój... Ale słuchaj, ja miałem len i to...
I linę robisz trzech jakichś, może być z tataraku, tego co mamy z pałki.
A, może być... Bo mamy włókna lniane.
Nie, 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 nie.
Nie trzeba.
Pałki. 3 pałki.
3 pałki.
U góry 3 pierwsze, chyba u góry te.
Dobrze, teraz zaraz zrobię.
Mi się wydaje.
I mamy zwój liny. Jeden i potrzebujemy?
Dobra. I teraz tak, i teraz musisz zrobić szczypce drewniane, więc patyki po bokach, a po środku ta lina chyba.
Czyli patyki. Dobra, czekaj.
Ale to sprawdź sobie pod H szczypce.
Ale to sobie sprawdzę pod H i to miało być szczypce, tak?
Szczypce drewniane, no.
Szczypce drewniane to się robi... Aha, 6 patyków i lina.
Nie, u góry lina jest.
Dobra, nie ma sprawy.
Ale tu się narobiło wyrw. Ty, jedna za drugą, co to jest grane? Za nami też jest kolejna.
Boże, nie strasz.
Ty, coś...
Coś nie teges.
A bo jest aktywność wyrw apokaliptyczna. Ja pierdzielę, dlaczego ono tak się ten...
To koło naszego domu.
Ja nie mogę.
O, niech to.
Tak, zobacz tam za tym, za handlarzem, no.
Za tym też jest, no. I co teraz będą te potwory przychodzić?
Porąbało ich.
Wychodzić z tego w nocy?
Tak, no. Dobra, już się zagotowało, więc że tak powiem, zabieram węgiel, żeby się nie marnował.
Dobra. Jak ja mam to sięgnąć teraz? Normalnie, czy...
Musisz mieć, nie, szczypce musisz włożyć do tego lewej ręki tak jakby. Przełożyć tam, co miałeś pochodnie, możesz schować.
A!
I wtedy zabierasz normalnie ten garnek i on w tych szczypcach zostaje.
O.
O, dobra.
Okej, mam.
I musisz teraz nalewać do tych forem dwóch. Zacznij od młota tam z tyłu, żeby było wygodniej. I musisz wlać 100 sztuk, tak.
Wlej stopiony.
I lej, aż 100 sztuk tam się naleje.
A skąd ja mam wiedzieć, ile sztuk się...
Lej, lej. No to lej, przecież to widać. Ma być setka. Jak dalej nie będziesz chciało lać, to wlewaj do kilofa.
Bo to ja robię z shiftem, nie? Ale nie chcę lać więcej.
No to już masz maksa. No to teraz do kilofa.
Zaraz, no to ja z kucaniem i nie chcę. O!
No wlej, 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 nie bój się.
Naciskam i leję, ale ja widzę tylko 4 na 100 jednostek płynnej miedzi.
No to nie przelałeś tego? Tam 12 jest, a gdzie masz resztę jednostek? Musi być 100 jednostek.
No nie wiem właśnie.
Dobra, zostaw, daj mi te szczypce.
Zobacz ty.
Weź rzuć je gdzieś na ziemię. Bo jak zastygnie, znowu będziemy musieli rozgrzewać.
No okej.
Trochę będzie bida. Czekaj. Gdzie ja je mam?
Ja je wziąłem znowu, Holender.
No.
Mi wypadły znowu. Trzymaj.
Dobra. Czekaj, jak to się robiło? Podnieś. Nie?
No w ten sposób, no.
Nie.
Ja to robiłem, ja robię szczypce i no miałeś, no.
Czekaj, muszę mieć pustą ten. Dobra. Nie, no, dobra. Tylko nie wiem, czy teraz mi nie zaschło już, wiesz?
Ale ja robiłem to z shiftem.
Nie, leci. Na szczęście się wlewa, ale jakoś tak... W sensie musisz trzymać cały czas.
A teraz masz 100. A. To trzeba mieć...
Musisz przytrzymać. Jest.
Rozumiem, dobra.
Poszło wszystko. Dobra. O, bo się już bałem, że nam się, wiesz, spitoli to. Dobra, odłożę szczypce tutaj z boczku.
Och.
Jak to się... Shift, Control... Nie. Control, Alt, Shift, jak to? Kurde, zawsze zapominam, jak się odkłada.
Muszę sobie coś przekąsić.
O, dobra. Żeby zostały to oparte, to w razie czego weźmiemy. No i teraz trzeba czekać, aż to niestety ostygnie.
A wyrwę możesz podejść, dotknąć wyrwy, czy nie?
Ale to ci będzie ten, szaleństwo rosło chyba szybko.
A to nie chcę. To nie chcę.
To nie za bardzo. Dobra, trzeba coś przekąsić. Jak masz resztkę tego węgla drzewnego, to odłóżmy go sobie tam do...
Do skrzynki jakiejś wsadzę, dobra.
Tak. Dobra. Ja dołożę resztę.
Mam 15 sztuk, tutaj do tej wkładam skrzynki.
Dobra, ja dokładam jeszcze dwie.
A tutaj jeszcze 10 jest. Ej.
To przełóż w jednej, żeby było, bo bez sensu, żebyśmy taszczyli to w różnych miejscach.
Okej. Patrz, nikt mi nie napisał o koronie mojej cudownej.
Dobra.
To będę trzeba ją sprzedać, no.
<laughs> A najlepszy motyw podobno jest droga.
O. Tak? A gdzie się ją sprzedaje?
Gdzieś sprawdziłem, że...
<gasps> Jaki potwór!
No to zamykaj drzwi.
Ale ja nie mam boksa. Ja nie mam tych.
Jak to potwór? Jaki... Czyli wylazł w ciągu dnia nawet.
No, jakiś taki pająkowaty.
Mówisz w ciągu dnia?
No.
Ale co, był i zmył się, czy...
Nie, stał przy drzwiach, przeszedł i poszedł. Nie wierzysz, to wyjdź.
Bo one uciekają, wiesz, od światła. Światło je niszczy. Poczekaj, przepraszam, bo muszę to rozkopać.
No dobra, no to dzidę mam przygotowaną włócznię i mogę iść bić się.
On jest dosyć twardy.
O, nie ma już.
No, bo one na świetle znikają, czyli on wyszedł z tej wyrwy, wyskoczył i zaraz go światło zniszczyło.
Wyrwy. Aha, no to całe szczęście, to niech go niszczy.
Dobra, zobaczmy, jak wyglądają 700 coś miedź. To jeszcze za ciepłe, żeby wyjąć. Dobra, możemy spokojnie lecieć po drewno, bo znowu potrzebujemy dużej ilości.
Okej, dobra, lecimy po drewno.
Na zachód, na zachód.
Ja mogę coś tam przekopać.
Na zachodzie. To możemy...
Mogę coś tam wydobyć, drewnienko.
Nie, przyda się, przyda się, bo... Dobra, jakieś zające uciekają po łące.
Ale mgła.
No, fajnie to jest zrobione.
O, kolejna wyrwa.
Dobra, trzeba tylko patrzeć, żebyśmy na przykład, jak jest drzewo, klony można rąbać, jak jest drzewo z żywicą, sosna, żeby sobie jej nie niszczyć, bo będzie problem, bo żywica.
No. A skąd będę wiedział, czy jest żywicą?
Musisz popatrzeć na pniu, są takie nacieki brązowawe.
Ja mam zielone nacieki, a to jest chyba, to jest mech.
Jak to jakiś mech, jakieś tam porosty, to nie istotne.
Dobra.
Poza tym to jest tylko na sośnie. Na klonach nie ma żywicy, więc...
Okej.
Dobra.
Chcemy zbudować sobie domek lepszy?
To też swoją drogą, ale jedną rzecz jeszcze. Mieliśmy upgrade do umiejętności, czyli naciskamy O, mamy survival.
O, właśnie, właśnie. Mamy survival 1 punkt, tak?
Tak. I teraz mamy tak, ogromny żołądek, to znaczy będzie można się więcej najeść, długowieczność, zwiększa zdrowie i dobrze wypoczęty.
No. Długowieczność.
Dostajemy 6% więcej każdej umiejętności przez 480 sekund od tego, jak się obudzimy.
Mhm.
Po śnie. Po śnie.
To nie wiem, czy wolę żołądek, czy dobrze wypoczęty.
Nie wiem, żołądek byłby fajniejszy, bo można się więcej najeść, więc ci na dłużej starczy teoretycznie, nie? Bo masz maksymalnie o 500 sztuk nasycenie możesz zwiększyć, czyli dłużej możesz chodzić bez jedzenia wtedy, nie?
Mhm.
Bo się najesz na full, masz go więcej po prostu zapakowane.
Mhm.
Ale dobrze wypoczęty znowu daje fajny numer, bo szybciej ci umiejętności wzrastają wszystkie, nie?
Może dobrze by było. No właśnie.
Dla każdej umiejętności. Cokolwiek nie robisz, rąbiesz drewno, uprawiasz, tylko że to jest te 480 sekund po spaniu, czyli to nie jest dużo czasu.
Czyli to tak naprawdę obudzisz się i musisz zacząć coś robić szybko.
Tak, od razu. Więc na razie chyba w żołądek zainwestujemy, nie?
Ja też pójdę w żołądek, tak, tak.
Zobaczmy, czy coś tam mamy. Walka słabo, adaptacja Temporalna minimalnie. A zbieranie.
No tutaj nic nie mamy na razie.
Leśnictwo trzeba dużo więcej robić, bo mamy tylko 48 punktów. Rolnictwo też tylko niewiele. Kopanie za to.
Bo ja mam 24 punkty na 200 w leśnictwie na przykład.
Ja mam 48, to więcej musiałem ścinać drewna.
W górnictwie mam 0.
Górnictwo mam 31 punktów. Hodowla 0. Kopanie 26 i rolnictwo 39.
To widać, że ty bardziej pracujesz niż ja. <laughs>
Przetwarzanie, obróbka metali 3 na 40 punktów. Garncarstwo 3,8 na 40. Gotowanie 4,20 na 40. No to musimy dużo rzeczy jeszcze robić. Dobra, ścinamy drewno.
Dobra, ja mogę ścinać.
Bo czekaj, może tu będzie jakaś... O, tu masz sosnę. I patrzę. O, tu są jakieś, na niej rosną jakieś te chubki. Żagiew wielkoopora.
O, grzyb. Można go zebrać nożem.
Wielkopora. No właśnie, co to jest? Ja nigdy nie ten.
I co? Wypadło ci coś?
Dobra. No, tą żagiew zaraz zobaczę. Do jedzenia.
0.
18 dni aż jest ten. Wow. Ty, zbieramy.
Ej, no to zbieramy.
18 dni. <laughs> To do żarcia dobre. To weź, ja ścinam, jak spadnie, to zjadaj. Jak nie zjadaj, to zbieraj.
Dobra, ja też zbieram, no.
Po drugiej stronie jeszcze ich jest, fajnie.
Dobra, tutaj. Okej, to ty zbierz, a jak zbierzesz, to ja już idę kopać. Nie kopać, tylko ścinać drzewo.
Dobra. Okej. No to klony na razie możemy ścinać, bo one są chyba, że tak powiem, bezkarnie możemy je ciąć, bo nie dają niczego innego oprócz drewna.
Dobra, okej. A ile potrzebujemy sztuk? Dużo pewnie.
Dużo.
A to jest chodzi ci to, żebyśmy dom sobie zbudowali, czy?
Najpierw trochę wungla.
A, węgiel, żeby zrobić, dobra.
Zrobiliśmy też drzewnego, a na dom to też jeszcze swoją drogą.
Borowik szlachetny, proszę cię.
O, proszę.
Jak się znalazło.
Borowiki się będzie wcinać. O, trochę. Ile mam? Dopiero 16 tych? Strasznie mało jakoś, kurde.
16, ja też mam 16. Dwa drzewa ścięte, dlatego 16.
A wiesz, jak są większe, to... O, tu będzie dużo drewna. O, tak, tylko że mi pewnie siekiery nie starczy.
No, ja też mam kiepsko z siekierą już powoli.
Zaraz trzeba będzie zrobić siekierkę.
Pukam, stukam, pukam, stukam i to trwa i trwa.
No bo im większe drzewo, tym dłużej to ci symuluje, że ścina.
Ej, to było inne drzewo? A nie, też kłoda klonu, ale to się tylko na 16 stakuje.
Ale może... Tak, tak.
A.
Teraz mi siekierka, no właśnie, siekierka się wysypała, a drzewo jeszcze nie całe ścięte.
Understand. W takim razie. A dąb? A mogę dąb ścinać?
Nie, dąb na razie zostaw. Dęby będą nam potem potrzebne do innych rzeczy.
Okej. Szefo nie każe, to nie ścinam. Dobra.
Dobra, muszę zrobić sobie nową siekierkę.
Jakieś patyki suche. A to wezmę. Zaraz mi się zniszczy też siekiera. Kłoda klonu, cyk. No dajesz, dajesz.
Dobra, wezmę potworka. I proszę bardzo, jest.
A w nocy, słuchaj, w nocy można spać spokojnie, jak są potwory, nie? Czy tak jak w Minecrafcie nie możesz wtedy spać?
Możesz. Tylko nie, jak jest burza temporalna, to nie można. A jak są tylko same potwory, to nie ma problemu. To możesz... Mamy łóżko, więc nas olewa. Jak masz coś bezpieczne, to ci nic nie zrobię.
Uf, to było duże drzewo.
No właśnie.
Bo mam już 3 staki drewna.
No to ładnie.
I mam nasiono marchwi, patrz, muszę gdzieś posadzić.
No to dobrze.
A nie, to ja je mam z poprzedniego chyba odcinka, tylko zapomniałem posadzić. Uff, jak przyjemnie się zwiedza. Skrzypy polne i niepolne.
Skrzypy chyba można brać.
Uuu, burza jakaś.
Nie wiem. Skrzypy polne można brać, bo z nich się lekarstwa robi i chyba z trzciny, jakbyś miał gdzieś trzcinę, to zbieraj.
No. Znaczy to jeżeli chodzi o... To mi kiedyś mówiłeś o tych skrzypach i zbierałem trochę, ale teraz to już nie wiem nawet, bo nic nie robimy z tym, a to praktycznie wszędzie tutaj w tym lesie jest. I mamy trochę w skrzynkach nawet.
No to dobra, ja trochę trzciny zbiorę.
Zbieraj, zbieraj. Trzcinę. A trzcina to jest, mówisz o tych pałkach? Nie. To, aha, to.
Tak.
Nie, to jest skrzyp polny.
Pałki wodne, to trzcina. O, trzeba na burzę uważać, bo jak nas piorun trafi, to zabije.
O, no właśnie. To trzeba uważać. Zbieram tego skrzypa, jak mówi, że przyda się.
Nie, przyda się. On się chyba nie psuje. Nie ma tam chyba daty przydatności, że tak powiem.
O, już nóż mi się zniszczył.
Dobra, jeszcze trochę drzewka.
No ja jeszcze siekierkę mam, na, może jakieś małe drzewko. A nie, mam drugą siekierę. Mi się siekiera... A, ja mam dwie siekiery.
No to elegancko.
A, bo ja tamtą miałem tą, co znalazłem, jakąś tą legendarną, czy jakąś używałem, a teraz już...
No, ona także wytrwała. Przez długi czas.
No, a teraz już mam jakąś inną. Teraz mam zwykłą, epicką teraz mam. Krzemienny topór epicki.
No to też niezłe.
O właśnie. Epicką to będzie ścinać drzewo, jak się patrzy. Albo czy jak ta lala nawet.
Dobrze jest.
Dobra, zobaczmy. Dobra, mamy już full miejsca, więc mi się nie zmieści. Wracamy
Zaraz wrócę, muszę ściąć drzewo.
do chaty. <laughs> Widzę, machasz.
No macham, macham to epicką, kurczę, toporem epickim.
Mój niestety jest common, czyli zwyczajny taki.
Dobra. Wszystko?
Dobra, ja sobie zamienię.
A co to jest pod spodem? O, zniknęło. Dobra. <laughs> Dobrze.
Dobra, wracajmy na chatę. Porąbiemy drewna, wsadzimy na nową wersję, żeby się robił nam kolejna porcja.
Dobrze, no to w takim razie już blisko i czy wyrwy... A one znikają po jakim czasie?
Tak, bo jak są takie mocno aktywne, to mogą w ciągu dnia się zmieniać i znikać. Nie muszą koniecznie być ciągle.
Bo tak patrzę, że nie widzę teraz ich.
No, jak są takie bardzo aktywne, to bardzo, wiesz, szybko się dzieje, nie?
A no nie ma, nie ma. Dobrze, dobrze. No i całe szczęście, uff.
Nie ma. No. Ta burza mnie martwi, ale tak jakoś nie widzę nigdzie.
Dobra. Dobrze. To teraz tak, jak to się...
Dobra, to co? Gotować trzeba.
Robimy to na drewno opałowe, czy na co?
No, musisz to porąbać na drewienko opałowe.
Czyli siekierka i to? A nie, odwrotnie.
Dobra.
To?
Mhm.
Wow.
Czekaj, drzewełko.
Mam pełno tego drewna opałowego już. Dużo potrzebujemy? Bo ja już mam dwa staki. Muszę odłożyć miskę gdzieś.
No, powiem ci, że jak masz pełen stack, to możesz ładować do pieca.
Do którego? Do...
No, co robimy?
Tutaj?
Tak, tak. Musisz zapełnić to wszystko. 32 wchodzi na jeden stack.
Dobra, to już jeden stak zrobiłem. Zaraz zrobię następny.
Dobra, ja mam też dwa.
No to wkładaj.
To powinniśmy załadować wszyściutko.
Mam kolejny robić, czy już nie trzeba?
Nie, już nie.
Ale w ogóle mamy tutaj przecież drewno opałowe.
No i możecie inaczej, możesz zostać.
Zobacz, już tu leży drewno opałowe.
Tak, to niech zostanie.
No dobra.
Tamto to jest takie opałowe. Na inne potrzeby.
Dobrze.
Dobra.
Skoro mówisz...
Okej, zadziamdziane. Teraz potrzebujemy właśnie, o, na inne potrzeby. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Żeby ognisko zrobić.
A, potrzebuję więcej tych pewnie.
Hop.
A, i teraz te ognisko robisz.
Mhm.
A to wystarczy tylko na jednym położyć ognisko, a wszystko w koło cztery, wszystko jeszcze zrobią, tak?
Tak, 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 tak. Mhm.
O, tu to będę teraz ciebie podglądał, jak to robisz.
Tylko teraz.
Czyli ognisko zapalasz.
Dobra, teraz. Czekaj, tylko muszę mieć więcej przygotowanej ziemi, żebym mógł to obudować od razu. Czekaj, obuduję to tak. Potem tylko stawiam tu i tu. Dobra, mamy pół minuty na po rozpaleniu, żeby zakryć to.
Na co? Aha, żeby przykryć. A, rozumiem.
Mhm.
O rany, będzie się błyskać.
Mam nadzieję, że to wystarczy. Mam nadzieję, dobra, dymi z tego, to okej.
Oho, ho, oho, ho.
Dobra, tu trzeba też coś dołożyć.
Co ja bym chciał? Co ja bym chciał?
Trzeba zrobić żarełko jakieś.
No ja mam tylko i wyłącznie jednego grzyba. A i te
Czekaj, czekaj, ile masz? Jednego?
jednego borowika i cztery grzyby te z tego...
No to dawaj, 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 dawaj.
Ale co byś chciał? Borowika?
Dołóż dwa grzyby do tego, będziemy mieli 3 porcje gulaszu.
Okej. Dwa grzyby. Ja mam jeszcze dwa, to możemy mieć cztery porcje.
Nie, to byśmy musieli, bo tu więcej, no możesz dodać 4, dawaj, zobaczymy, czy pójdą 4, chyba pójdą.
Okej.
Nie, 2 porcje grzybów sycących, widzisz?
A, dwie porcje będą, no.
To zrobimy inaczej.
To teraz będą cztery, no.
4 porcje, o, no i dobra, to odpalam.
To będzie gulasz grzybowy.
Gulasz grzybowy, ale sycący, to będzie taki dobry gulasz.
Bardzo dobrze. To niech jest taki.
Dobra, a my mamy jeszcze przecież te, już możemy wyjąć miedziane oczywiście. Wyciągaj.
Czym? Ręką? Czy to trzeba...
Ręką. Topór i połóż patyczki i będziemy mieli kilof.
Czekaj, bo to jest tak. Topór i patyczki poniżej, rozumiem.
Tak, i masz kilof i młotek miedziany.
Okej.
I jutro kujemy.
Jutro kujemy.
Jutro kujemy. Niestety szkoda, że mam tylko jeden, będziemy mieli tylko jeden kilof, no ale nie można było inaczej.
O. Słuchaj, no to dobra, no, ale to będzie twój odcinek, to będziesz machał. A ja ci je przekażę.
Mhm.
Poczekaj, ja włożę je gdzieś tutaj do skrzynki.
Nie, możesz trzymać też.
Czekaj.
Okej.
Uncommon, czyli niezwyczajny miedziany młot.
Tak, no to dobrze.
I tak samo uncommon, niezwyczajny miedziany kilof.
Okej, zawsze ciut wytrzymalsze.
No to dobrze.
Dobra, godzina, która jest? 21:24, to poczekamy na jedzenie, bo coś trzeba będzie przekąsić chyba, bo głodni jesteśmy lekutno.
Tak, a ja bym musiał coś poodkładać tutaj, co pozbierałem. O Jezu, tutaj mam... Chyba nic tutaj ciekawego nie odłożę. A tu? O.
Skrzyp polny, 25 sztuk już mamy.
O, u mnie się skończyła znowu siekiera. Więc sobie
Jakiś kamień, łupka i las tego. Potrzebujemy, czy to wywalić?
na razie możesz wywalić. Weź wrzuć tam do tego dołu. Do dołu tam co kopaliśmy. On zniknie po 10 minutach czy ileś, więc powinno go nie być.
Czekaj, sprawdzam, czy jeszcze coś mam takiego, co mogę dołożyć. Chyba nie. Gdzie jest ten dół, który kopaliśmy, pamiętasz?
Pod domem.
Gdzie? Za domem?
Przed. No tak jak idziesz na wprost. Nie wpadnij.
A, chodzi ci o ten dół tutaj.
<laughs> Tak.
Ten. A, dobra, masz rację. Czy jakieś małe kawałki zwodowanego drewna?
Dobra. Też wywal tam.
Dobra. Grzyb się przyda. Jeszcze ja mam jedną kłodę klonu i później mam jeszcze 3 staki. Ale to jedną kłodę wywalić czy zostawić?
Nie, to wszystko potniemy.
Dobra. O, mam tą marchewkę bym posiał, co?
No to posiej, a ja dorzucę drewna, bo mamy sporo się zrobiło.
Teraz tak, marchewkę. No tu jest marchew, czyli tą mogę posiać tutaj. O. Jest git. I niech sobie rośnie. I mam legendarną drewnianą miskę do płukania. A, no tak, zapomniałem, przecież to jest legenda.
A, legendarne miski to wiesz, nie ma to tamto.
No same dlatego koronę złowi, ten, przeto udało mi się zrobić.
No. A i gdzieś sprawdzałem, to ona chyba kilkanaście tych zębatek jest warta. Więc to cholernie dobre, tak.
Kilkanaście... A to mogę sprzedać u tego tutaj u nas? Dlaczego nie?
Ten nie kupuje, musisz mieć gościa, który to kupuje, to trzeba będzie wyprawy robić, nie?
To... A to bez sensu to.
Trzymaj, trzymaj.
No dobra, dobra. Ja nie jest, ona jest na razie w skrzynkach to.
Dobra, żarcie się zrobiło.
Ekstra.
Także
To ja już Michał łapię.
to też. Jest 4 porcje, więc po dwie możemy sobie dziabnąć. Przepraszam. Dziabnąłem cały ten. <laughs> I zeżreć. Ile to daje?
Czekaj.
A, szału nie ma. Po dwie porcje, przynajmniej nie będziemy głodni. Do połowy. Trzeba będzie jutro pomyśleć o jedzeniu, zanim pójdziemy kopać.
Ej, czemu ja to wziąłem całość?
<laughs>
A, miska jest tutaj, dobra.
Bo będziemy lekkuchno głodni.
Ej, zjedz to.
Dobra.
Okej, no będziemy głodni. Czekaj, czy ja coś jeszcze mam? Chyba już nic nie mamy tutaj, ale tylko mamy jedną glinka, to nie. Tylko borowika jednego mamy.
No to dobra, to będziesz na surowo go wcinał, ale to chyba idziemy spać, moi drodzy, 23, tak. Możemy iść spać, jutro z rana będziemy szukali jedzenia, niestety, bo tak to wygląda.
Okej.
No,
Dziękujemy w takim razie Wam za uwagę. Ja się cieszę, że udało nam się zrobić ten kilof i młot, także jutro będziesz kopać.
dziękujemy. Tak. <laughs>
No i trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko, czekamy na komentarze. Pa, pa.
Pa, pa.